Los Torpedos, a powiedz mi, przyjacielu, jak to u ciebie wygląda, jaką masz taktykę podczas e, grania postacią swoją? Bardziej skupiasz się na mm, statystykach, czy bardziej skupiasz się na fabule i tle fabularnym, otoczce całej, która e, tą twoją postać osnuwa?
A szczerze mówiąc, to tak y, zależy po części od systemu, po części od mistrza gry.
Mhm. Mhm, mhm. No tak.
No bo w niektórych systemach jednak, y, może nie, niektóre systemy stawiają bardziej na opisowe tło,
To prawda, jest kilka takich.
a niektóre to są takie typowe suchary, gdzie turlasz kością i co pokaże wynik, to się dzieje. No i też niektórzy mistrzowie gry również mają takie podejście, że mm, niektórzy idą z prądem,
Mhm. Mhm. Mhm.
czyli jeżeli może ci nawet wyjść abstrakcyjnie niewykonalna akcja, ale, ale ją po prostu tak ładnie opisałeś, że jesteś w stanie to wykonać.
No tak.
No albo z drugiej strony po prostu powie ci taki człowiek, że masz rzucić mu kością i koniec, i nie interesuje go to, że jesteś przygot- że dwadzieścia lat przygotowań poszło w piach przez jeden rzut.
Tak też się może zdarzyć, ale pamiętajmy, żeby do wszystkiego zachować zdrowy rozsądek i powinno to być, mm, taka taktyka moim zdaniem powinna być pół na pół. Nie? Połowa poświęcona tym statystykom i ekwipunkowi, a druga połowa właśnie tej otoczce fabularnej.